Serwis Rossotto. Dzień dobry Państwu, tu serwis informacyjny Rossotto. Dzisiaj imieniny obchodzą Keks, Kiks i Filharmonia. osiemset sześćdziesiąt lat temu miała miejsce pierwsza afera alkoholowa. Już niedługo komisja sejmowa ujawni pierwsze nazwiska. pięćset lat temu Krzysztof Kolumb odkrył pierwsze jajko. Kury z trudem to zniosły. sto lat temu bracia Lumière nakręcili pierwszy film. Niestety po uczczeniu wynalazku film się urwał. osiemdziesiąt lat temu Hollywood zaatakowała grypa i tak powstał pierwszy dreszczowiec. Wiadomości w skrócie.
Dziura ozonowa po redukcjach personalnych w warszawskie zoo. Rząd w aptekach pojawiły się żaby na Rzeszowszczyźnie.
Wiadomości. Dziura ozonowa nad Polską. Po doświadczeniach z dziurą w budżecie rząd woli o tym nie myśleć. Po redukcjach personalnych w Kancelarii Prezydenckiej najbliższymi współpracownikami prezydenta są spowiednik i kierowca. Na wypadek dalszych redukcji spowiednik... Na wypadek dalszych redukcji spowiednik zapisał się na kurs prawa jazdy. Warszawskie zoo odczuwa pierwsze skutki wpływu polskiego zoo. Lis zaczął się jąkać. Rząd w ramach walki z aferami znosi nazwisko chargé d'affaires. Dziś przyjeżdża do Warszawy delegacja rządowa z Czadu. Przepraszam bardzo, mam telefon. Halo? Tak, tak, dziękuję bardzo. Ze względu na duże stężenie dwutlenku węgla w Warszawie odwołuje się przyjazd delegacji z Czadu. W aptekach pojawiły się ostatnio kasety wideo z Kaszpirowskim, lecznicze zdjęcia bioenergoterapeutów oraz antykoncepcyjne kasety magnetofonowe uwodzące kobiety. Lekarze zalecają ostrożność i radzą, aby po połknięciu obficie popijać. Ko- Przepraszam bardzo Państwa. Uwaga kierowcy, dziś będzie... Przepraszam bardzo. Dziś będzie zamknięty dla ruchu most w Wyszkowie. Zalecany objazd przez bagno w głębokich wirach. Stan dziur w strefie... <coughs> Przepraszam bardzo. Stan dziur w strefie stanów głębokich. Uwaga, kierowca cysterny o numerze rejestracyjnym C dwa H pięć O H. Proszony jest o natychmiastowe przekupienie celnika i powrót do rozlewni. To przekroczyło wszelkie granice. Komunikat dla... <laughs> Przepraszam Państwa bardzo. Komunikat dla palaczy. Ze względu na niż atmosferyczny dziś i jutro wskazane jest palenie papierosów wyłącznie w windzie po dwa naraz powyżej czterdziestego piętra. Ogłoszenia. Sprzedam. Tanio w ilościach hurtowych banknoty milionowe oferuje hurtownia Groszman, jakość zachodnia. Hurtownia Zdrowo Żyć oferuje nasiona wesołka zezowatego. Tanią odzież z zachodu ściągam hurtowo, striptizerka. Towarzyskie. Młoda...
Przepraszam bardzo Państwa. Towarzyskie. Młoda, atrakcyjna, bogata, praktykująca, bezpruderyjna pozna młodego w tym, sa w tym samym celu. Nie młoda, nieatrakcyjna, niebogata, niepraktykująca, pruderyjna prosi o niezawracanie głowy. Zguby. Zaginęła cysterna o numerze rejestracyjnym C dwa H pięć O H. Na uczciwego znalazcę czeka wysokoprocentowa nagro-, nagro-, na-, nagroda. Co? Wiadomość. Przepraszam, przepraszam bardzo Państwa, mamy właśnie wiadomość z ostatniej chwili. Wiadomość z ostatniej chwili. Przed piętnastoma minutami nowym prezesem Radiokomitetu został...
Miłość też nie zawsze jest bezpieczna. Przede wszystkim wzmaga bicie serca. I hormony we krwi rozszalałe mącą rozum, rządzą ciałem, całym ciałem, całym ciałem, całym ciałem. Płoną świece, wieczór jest dziewczyna. Dwa nakrycia, dwa kieliszki wina. Nagle pryska słodycz tego tet, a tet. Kiedy ona mówi pardon, nie. Popatrz na mnie, lambaluna, jak ja tańczę lambaluna, lambaluna. To taniec wymyślony u nas.
Poradnik Majsterkowicza.
Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym poradniku Majsterkowicza utylizator bezwartościowych woluminów. Cóż to takiego jest? E, mniej więcej wygląda tak taki utylizator. Nic skomplikowanego, natomiast y, bardzo ważne funkcje pełni taki utylizator. Otóż oprócz funkcji użyteczniających bezwartościowe woluminy, pełni jeszcze funkcję edukacyjną, to znaczy uczy przynajmniej młodzież tego, jak wykorzystywać powtórnie materiały już kiedyś zużytkowane. E, drodzy Państwo, drodzy Państwo, co jest potrzebne do, do konstrukcji takiego utylizatora? Otóż jest niezbędny drut stalowy. O, to jest coś takiego. O stopniu twardości, ja tu zajrzę może, nie przekraczającym dziesięć monachomachów na milimetr, to jest ważna informacja. I podstawka z drewna chyba nowego. Chyba, yy, znaczy nie, to może być stare drzewo, ale chyba nowe. Yy, leżakowane w wilgotnym pomieszczeniu co najmniej pięćdziesiąt lat, hartowane trzykrotnie. Yy, uwaga, nie wolno użyć żadnego innego materiału. Drodzy Państwo, co z tym robimy? Otóż bierzemy drut o stopniu twardości, o którym mówiłem, i wstawiamy prostopadle w niejaką podstawkę z drewna hebanowego. Następnie ujmujemy w lewą górną pierwszą chwytną kończynę Impulsownik kinetyczny z naprowadzaczem trzonkowym i włączamy impulsowanie. A ponieważ tutaj mamy nową taką przygotowaną już zrobioną deseczkę, o, pro, proszę, tak wygląda. To nie będziemy do końca wbijać tego, tylko Państwu od razu zademonstrujemy gotowe to urządzenie. Jak, jak używamy? Otóż odstawmy może ten e, niepotrzebny już. Bierzemy bezwartościowy wolumin. Co to jest bezwartościowy wolumin? To jest wydawnictwo, najczęściej jakieś literackie. E, może to być na przykład Dzieciństwo wodza e, rewolucji. O, tu proszę, tak wygląda mniej więcej. I bierzemy w sposób planowy, w sposób planowy rozmontowujemy owoż, ow, ów wolumin, a następnie, następnie montujemy na utylizatorze. Proszę, tak montujemy to wszystko. O, proszę bardzo, już mo, może na, na, na teraz wystarczy. Już dziękuję, dziękuję bardzo. I tak przygotowany utylizator zabieramy ze sobą wszędzie tam, gdzie mogła jeszcze nie dotrzeć prawdziwa cywilizacja. I na koniec jeszcze, drodzy Państwo, takie ostrzeżenie, że należy pamiętać, że historia kołem się toczy i jutro możemy żałować tego, co zutylizowaliśmy dziś. Do widzenia Państwu.
Ulica Pasztetowa.
Rzępolą żaby o żarłocznych żuchwach brzuszastego bociana. Trzeszczą trzewiki po szosach suszonych, szemrzą szczeżuje po ścianach. Trzepią przesadnie błyszczące dywany czcigodni czciciele czystości. Przekrzywił się przechrzta do chrztu nieprzywykły w żałosnej rzeczywistości. Chrząszcz przestał się trząść, już żeru ma dość, lecz trzciny rozbrzmiały grzmotami. To przebiegł, trzymając w szczypcach czarne skrzypce, stół z powyłamywanymi nogami. To przebiegł, trzymając w szczypcach czarne skrzypce, stół z powyłamywanymi nogami.
Dzień dobry. Jestem twoim nauczycielem języka obcego. Pochodzę z obcego kraju i wszystko mam obce. W dzisiejszej lekcji nauczymy się następnego podstawowego, najważniejszego słówka ty. Ty w języku obcym znaczy bulba. Tyle na dziś. W następnej lekcji nauczymy się następnego podstawowego słówka on. Jestem twoim nauczycielem języka obcego. Moje książki możesz kupić w każdej księgarni koło twojego domu. Cześć!
Dzisiejszy program został nakręcony w warsztacie mechanicznym pana Zenka, a sponsorowały go literki
Zię,
N, C,
Ci, O,
Ci.
Kropka.
Poradnik motoryzacyjny.
Witam Państwa serdecznie w naszym kąciku motoryzacyjnym i dzisiaj zapraszam do wysłuchania odpowiedzi na pytanie, jak zabezpieczyć samochód przed kradzieżą. Witam naszych ekspertów w studio.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja wolałbym się nie wypowiadać.
I bardzo proszę o wypowiedź, bardzo proszę ekspert pierwszy.
To może panowie tak, ja zabiorę teraz głos.
Tak.
Otóż najprostszym i najskuteczniejszym sposobem moim zdaniem jest wyciąganie silnika z samochodu na noc do domu.
Tak. Tak, tak, tutaj, tak, oczywiście.
Taskanie po prostu do domu, zostawiamy w domu i w samochodzie kartkę, momencik pan pozwoli jednak, zostawiamy w samochodzie natomiast kartkę z napisem, że brak silnika.
Tutaj chciałbym... Tak? Tak, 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 tak.
No to powinno odstraszać skutecznie.
Oczywiście. Tutaj chciałbym tylko Państwu zwrócić uwagę, aby przy wyciąganiu silnika nie pomylić samochodów. Bardzo proszę, a z, ekspert drugi, proszę bardzo.
Ja również preferuję tę metodę Zaprezentowaną przez pana.
Tak.
Natomiast ja, ja stosuję tę metodę wzmocnioną.
Tak. Tak.
Wzmocnioną to znaczy zabieramy jeszcze koła.
Tak, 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 tak.
O!
Koła i zostawiamy cztery kartki, brak kół.
Tak. Mhm.
Ale żeby...
Piąta w bagażniku oczywiście przy kole zapasowym.
Tak to zanosimy.
Yy, przypominam jeszcze raz, wyciągamy koła z samochodu, a za uzyskane pieniądze... Yy, bardzo proszę, ekspert numer trzeci, proszę bardzo. Tak, bardzo, <laughs> prosimy bardzo, ekspert numer, numer...
Znaczy, znaczy ja, ja wolałbym się nie wypowiadać.
Bardzo proszę. <clears throat> Ekspert numer trzeci, bardzo proszę o wypowiedź, tak?
Pan powie no trzeci.
No, no, znaczy ja wolałbym się nie wypowiadać, bo jak ostatni raz zostawiłem kartkę brak świateł, brak silnika, brak kół, to wyszedłem rano i była kartka brak samochodu.
Tak. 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 Tak, tak. Tak, trzecia kartka. Tak.
Przepraszam bardzo panów, czy panowie moglibyście mnie popchnąć?
Ale bardzo pana przepraszam, to jest telewizja, to jest program telewizji.
Tak, ja, ja rozumiem, ale czy
Niech panowie.
Ja...
No ale
panowie moglibyście mnie popchnąć, bo ja, ale tam jest tam, nie mogę pomagać.
Proszę pana, ja bardzo serdecznie proszę nie przeszkadzać, przecież to program
Należy sobie pomagać.
Należy.
ja, wolał, ja wolałbym się nie
telewizyjny, ależ panowie...
Dziękuję bardzo panu.
wypowiadać. Ale chodź,
Chodzi o to, że on jest tam.
Zapraszamy teraz do naszej poczekalni listy przebojów Rosoto.
Piosenka dla miłośników stacjonujących w Polsce.
Gdzie strumyk płynie zwolna, rozsiewa zioła maj, radzieckie stały wojska, nad nimi szumiał gaj. Radzieckie stały wojska, nad nimi szumiał gaj, zielony gaj. U nas w gminie jest batalion, jełon. Szczęśliwej drogi już czas. Pa, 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 pa.
Dzień dobry!
A dzień dobry.
Znowu?
Dzień dobry! Witam, witam.
Dobry, pan.
Tadeo Rossini, tenor operetkowy. Dzień dobry.
Już panu mówił, Ryszard Makowski,
Dzień dobry, witam, dzień dobry.
Pan mógł ścisnąć prawicę, tak?
Bardzo mi miło, dzień dobry, witam.
Ale, ale
Ja mam wspaniałą arię na listę przebojów.
Aha.
Ale pan znów nam próbuje
Uwaga, cisza,
nie no.
zająć.
cisza.
Trudno,
Teraz
Pan ma, pan ma
trudno, posłuchajmy.
będę śpiewał, uwaga.
strój na listę przebojów.
Kiedy byłem dzieckiem małym, to w kołysce rozrabiałem, przyszła niania ci, ci, ci i tak było przez sześć dni. Dziś walecznym jam mężczyzną, dysponuję małą blizną, pistolecik zgrabny mam i postrzelać paniom dam. Lecz gdy będę już staruszkiem i pod nóżkiem, pod mym łóżkiem zmięknie dawna w nocy moc, będę leżał tu jak kloc. Ale nawet będąc klocem, powspominam cudne noce, chociaż dusza włosy rwie, będę śpiewał kocham cię. Cię.
To się znów pan popisał.
Podobało się, podobało się, bardzo się cieszę.
Się popisał pan.
Bardzo, panie
Dziękuję.
Komu się...
Rossini, to te...
Ale to nie na listę przebojów.
Jak to nie na listę przebojów?
Panie Tadeo.
To była najlepsza aria, jaką
Wie pan, wie pan, co się na listę...
Gdzie pan to kupił?
znam.
To śliczne jest, to rewelacja na moje.
Na listę przebojów to się może nadaje ten strój.
To proszę bardzo, zaśpiewajcie sami, proszę bardzo.
Proszę bardzo, zaśpiewamy.
Proszę bardzo.
Ja będę dyrygował.
Proszę. No.
Nie, nie, nie.
Hipopotam, tam, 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 tam. Hipopotam, tam, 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 hipopotam.
Nie, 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 to są jakieś bzdury, głupoty. Proszę,
Jakie głupoty?
Panie, panie Tadeo,
absolutnie to się nie nadaje do...
Pana, pana, pan nam przeszkadza.
to żadne bzdury, proszę pana, przeszkadza rozmowa.
Absolutnie to się nie nadaje.